Najlepsze jest to, że nie zrozumiałeś, z jakiego powodu znikniesz zupełnie z rynku, a dodatkowo jeszcze zostaniesz upolowany w trakcie łapania bez pozwolenia. Nie umiesz gryźć? To nie szczekaj. Tak się kiedyś uczyło wiejskie psy w dworach. <laughs> Jest mnóstwo sklepów, które mają się dobrze. Niestety twój sklep to syf. A z jakiego powodu? No cóż, wędkarze nie lubią, gdy ktoś próbuje ich oszukać. I znowu ten twój bełkot dla naiwnych. Szkoda słów dla takich pseudocwaniaków. A wędkarzy zapraszam do sklepów, które mają się dobrze. Tam was nikt nie będzie próbował oszukać. Nie podaję nazw, bo wędkarze je znają. A tego wielkim kołem. No chyba że jak już komornik będzie sprzedawał. A generalnie P Z W pozdrawia i zdrówka, bo ci się przyda. Oj, przyda. Znaczy, wolny rynek cię wyjaśnił. <laughs> Ym, na pożegnanie mogę bluzę zadzior? Za darmo? Masz, chłopie, nerwy ze stali. Dla pana Sebastiana na poprawę humoru dam subika. Miłego dnia. O, i to jest dopiero zacny widz. Raki od J M C Adventure najlepsze. Nie ma lepszych na rynku. Chcesz porządnego garba? Tylko rąk... Co, co kurwa? T- tylko rak J M C. Raki od J M C? No faktycznie są zajebiste. Raz, że zajebiście wyglądają, a przy okazji bardzo fajnie łowią. Co prawda okoni nimi nie łowiłem, ale łowiłem sandacze i się bardzo fajnie sprawdziło. Ogólnie cała seria Adusta Pentashad uważam, że jest bardzo udana. Jeśli chodzi o gumy wykonane przez Japończyków, bardzo łowna. Mam nadzieję, że łowna również będzie cena, bo raczki teraz są po pięć siedemdziesiąt za sztukę. Panie Sebastianie, a właśnie, plecionki Sunline kiedy mogą być w promce lub jakieś podobne? Kolega sobie zażyczył i proszę bardzo, totalna wyprzedaż plecionek Sunline. Dużo tego nie zostało, kto pierwszy, ten lepszy, jak to się mówi. W bardzo dobrej cenie są również plecionki Daiwy, też końcóweczka. A no i warto sprawdzić ceny kołowrotków Daiwy i wędek, bo to też są ceny okazyjne. Da radę u Was zamówić jeszcze płaskorzeźbę od Adama? Potrzebuję okonia pięćdziesiąt centymetrów. Okonia już nie mamy, ale został nam jeszcze piękny boleń i pokaźny kleń. Oczywiście w komplecie ze srogą promocją. Na stronie go znajdziecie, jak wpiszecie płaskorzeźba.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Sebastian Kowalczyk. Jak widzieliście, dzisiaj w użyciu było hejterskie wiadro na jerki. Moi drodzy, to nie bez powodu, ponieważ y, te wiadra możecie kupić za siedemdziesiąt pięć złotych, ale jest ich tylko chyba czternaście sztuk z tego, co pamiętam. A jak już jesteśmy przy hejterach, to mam dla hejterów konkurs, moi drodzy. Konkurs na najbardziej hejterskie komentarze w stosunku do mojej osoby, najbardziej obraźliwe. Oczywiście tutaj liczę na waszą inwencję twórczą, na wyobraźnię, na kreatywność i nagrody, no może skromne, ale to zawsze jest fajne wyróżnienie, bo oczywiście te komentarze, które wygrają, a będzie czterech zwycięzców, to sobie y, przeczytamy jakby w następnym y, odcinku. A y, oprócz tego to te, autorzy tych y, najlepszych hejterskich komentarzy dostaną wejściówki na targi wędkarskie w Kielcach. szesnastego siedemnastego listopada widzimy się w Kielcach. Dostaniecie ode mnie wejściówki w formie elektronicznej. No i tam na targach będziemy mogli się spotkać twarzą w twarz, pogadać sobie, przybić piąteczkę i myślę, że będzie mega sympatycznie. Oczywiście mam też dla widzów niehejterskich, chociaż to jest dla was szansa, że jak ktoś nie jest jeszcze hejterem, to może się stać, ale dla widzów, którzy nie mają takich upodobań i raczej nie marnują swojego czasu na tego typu twórczość, to też mam konkursik, też w komentarzach. Napiszcie, czy warto jest jechać na targi wędkarskie. Jeśli nie, to napiszcie dlaczego, a jeśli tak, to też napiszcie dlaczego. No i wybiorę ile? Czterech hejterów. O, osiem, osiem najciekawszych, najbardziej kreatywnych, najfajniejszych komentarzy i też komentarze i też dostaniecie wejściówki w formie elektronicznej. Jak się dowiecie, że wygraliście te wejściówki? Bo przypnę wam serduszko. Ile? Daj, jaki czas robimy te, ten konkurs? No myślę, siedemdziesiąt dwie godziny spokojnie wystarczy, więc do dzieła, piszcie, działajcie, a my przechodzimy do wyprzedaży zadziorowych. Moi drodzy, mamy troszeczkę zator w paczkach, bo Damian dostał anginy ropnej albo zapalenia gardła. Ma bardzo wysoką gorączkę, no i Laska sam pakuje paczkę, paczki. Ja stoję na kasie, a Piotr cały dzień, cały dzień dodaje wyprzedaże. Piotr, jaką firmę dzisiaj sięgnąłeś?
Westina całego i Savage cały.
Tak?
Westin i Savage.
Zajebiście. Słuchajcie, więc y, możecie zobaczyć, z Savage'a nie mamy jakoś bardzo dużo wędek, Nam nie zostało. O, zobaczcie, są wszystko tutaj. Tutaj są wasze zamówienia. Już kurier dzisiaj pojechał. Marcin robi, robi kolejne. No mówię, przepraszamy po prostu. Na pewno wszystko do Was przyjedzie się, nie musicie o to martwić. Mówię, wędek z Savage'a nie mamy dużo, ale jest parę fajnych kij z Westina, zaraz Wam je pokażemy. Marcin, żyjesz?
E, jeszcze tak.
Żyjesz, ale co to, co to za życie?
Jeszcze nie.
Przepraszam Was też, że nie odbieramy telefonów, ale to jest taki kurda y, kocioł. Słuchajcie, jak, jakby Wam powiedział, jakie robimy utargi teraz, to jest niewiarygodne. No szkoda, że ten handel cały rok tak, no jakby tak cały rok, cały sezon tak handel wyglądał z takimi utargami, to no to każdemu bym życzył sklepu wędkarskiego.
Chciałbym taką wypłatę dostawać.
Dobra, przejdźmy do, do wędek Westina. Marcin, jakie są twoje ulubione?
Moje ulubione?
Co byś tutaj do...
Wszystkie. Na dzień dzisiejszy wszystkie.
Wszystkie? Jak to?
Ja już dziś nie myślę.
Nie myślisz?
Tak.
Kurczę, co tu mamy? Coś weź, weźmiemy coś yy, z brzegu i zaraz sobie sprawdzimy cenę. Zobacz, co to, co to jest.
To jest W dwa.
W dwójka.
Street Stick.
Ok, przygnijmy go, zobaczmy.
dwa trzynaście do piętnastu gramów.
O, tak, tak to się prezentuje.
Taki o, cięższy oko, bym powiedział, że jeszcze na, na pstrągi by się nadał, wiesz?
Ciepniesz go na kasie? Ciepniesz go na kasie? Ciepniemy go na kasie, zobaczymy, ile na wyprzedaży jest.
Pewnie, że tak. dwieście czterdzieści jeden złotych.
dwieście czterdzieści jeden złotych. To teraz coś może weźmiemy e, takiego bardziej e, sandaczowego. Czy to jest coś bardziej sandaczowego? No a jak? Zobacz, Marcin. Piękny sandaczowy kij W cztery.
No pewnie. A nie, masz chyba ten kij, wiesz?
Tak? To jest ta wędka?
Łowiłeś nim, no? No. To jest W cztery.
Ole, zobacz.
Ty miałeś W trójkę czy W cztery?
Jaka to jest moc. Nie, ja miałem W cztery elegancko, no.
Czyli ta twoja sandaczóweczka Power Tease dwa pięćdziesiąt od siedmiu do dwudziestu ośmiu gramów.
A mój był krótszy. Mój chyba miał dwa czterdzieści albo jakoś tak mi się wydaje. No to go też ciepnij. Zobaczymy, ile tam wyskoczy na kasie. Jak to teraz na wyprzedaży wygląda.
pięćset osiemdziesiąt pięć złotych.
Źle? Zajebiście. Moi drodzy, zajebiście. Może jeszcze pacniemy jakąś W trójeczkę pierwszą z brzegu i też zobaczymy, jak się nam ta cena zaprezentuje. No tych kij Westina, jeszcze, jeszcze sobie coś z wędek Westina powybieracie, bo jeszcze ich trochę jest. Co tu mamy?
W trójka wersja spin dwa siedemdziesiąt od siedmiu do trzydziestu gramów w korku.
Czyli to będzie taki szczupak pewnie.
Szczupak.
Szczupacz.
Szczupak, boleń.
Pokaż, pokaż, pokaż. Szczupacz tak zwany. No, do jeszcze go, jeszcze, jeszcze.
Kiedyś miałem go na bolenie.
Tak?
Mhm.
Fajny.
Fajny, elegancki.
Ciepnijmy.
Cena trzysta dwadzieścia dziewięć złotych.
trzysta dwadzieścia dziewięć złotych. No i super. Tu jeśli chodzi o dajwę, bo Piotrek też, Piotrek zrobił wczoraj całą dajwę, no tylko że z tej dajwy, no to powiem wam, że nie zostało nam specjalnie dużo chyba wędek, co nie, Marcin?
Jeszcze raz?
Z Daiwy nie zostało nam dużo wędek.
Mm, bardzo mało.
Tak, ale jest, jest sporo kołowrotków, sporo kołowrotków Daiwy. Zobaczcie, jeszcze sobie możecie coś nabyć też w bardzo, w bardzo korzystnych cenach.
Zobacz, jakiego fajnego kija mam do trolla.
Pokaż. Czekaj, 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 czekaj. Już patrzymy. O kurna, ale to ma mocy. Panie.
O.
Ile to to?
Yy, trzysta czterdzieści pięć złotych.
No i zobaczcie. Yy,
Nawet jest, o, trolling. Wersja trolling dwa pięćdziesiąt pięć od sześćdziesięciu do stu osiemdziesięciu gramów.
super. No i zobaczcie, w tym momencie kupujecie sobie cztery piękne kije Westina, wydajecie tylko tysiąc pięćset złotych. Słuchajcie, to są naprawdę bardzo fajne, okazyjne historie. Więc zapraszamy, zapraszamy, korzystajcie. Piotrek tam już męczy następne rzeczy. No mam nadzieję, że zaraz wszystko będzie już w takiej totalnej wyprzedaży.
Damian, wracaj.
Damian, zdrowiej nam i wracaj, bratku, bo tutaj naprawdę, no już nie będę mówił ogólnie, ale jest, jest, jest grubo, jest grubo.
Dobra, idę brać się, działać dalej.
A, swoje oku- okulary, a one są już przecenione, twoje okulary?
A nie wiem.
Kurde, bo, bo tych okularów to, ja to się śmiałem, że Marcin wypłatę weźmie w okularach, bo tych okularów, ile tych okularów jest?
Nie, już ich, jest ich niedużo.
Tak? Posprzedawały się?
Fajne. Dla, okulary dla okularnika.
Okulary dla okularnika, czyli okulary na okulary zakładamy, jeśli nie są...
Polaryzacja! Zobacz sobie na monitor.
Wi- nie, widzę, widzę, że jest mega polaryzacja. Jak nawet nie ma na to, jeszcze nie są w cenie wyprzedażowej, to za momencik będzie, no ale no mówię, Piotr tam siedzi non-stop, bo wiecie, bo to trzeba każdy artykuł kliknąć i parują okulary, jest cały zapocony.
Powiem Ci, Seba, pięćdziesiąt pięć złotych za takie okulary to i tak nie jest dużo.
Nawet po normalnej cenie.
Po normalnej cenie.
No też tak, też tak uważam, ale widz teraz, widz wie, że jest wyprzedaż, więc czeka, aż będzie, wiesz, jaka cena, co nie?
Ja,
Teraz już nic nie kupi takiego.
ja w ogóle takie jedne okulary na czajce utopiłem. Taki byłem zły. Aż w końcu kupiłem dwie pary. Jedną mam teraz do samochodu, a drugą na rybę.
O, widzicie? Proszę bardzo. Trochę jak mucha, ale ogólnie nieźle.
Nieźle. Na początku kiedyś się wstydziłem w nich chodzić, a teraz to wchodzę do sklepu.
A tam się, tam się w ogóle...
Browarek jeden, dwa i wchodzę.
Marcin, czego się w życiu wstydzić? W życiu się nie ma czego wstydzić tam w ogóle. Jak się, jak się okularów.
No nie wiem, bo wyglądałem na początku, jak ustałem przed lustrem, to wyglądałem jak taka, nie wiem, osa, mucha.
Mucha, mucha. No bo w takiej, ale bo, bo na takie okulary mówi się muchy, nawet na zwykłe Wileye to się mówi muchy zazwyczaj, bo one mają taki ten kształt sportowy. I tyle. No dobrze, moi drodzy, no z takich e, rzeczy, no to wiadomo, że jest cały czas e, M R Bites uzupełniany, cały czas, e, no to oczywiście znowu się robią pustki na hakach, ale jeszcze Krzysiek obiecał, że jeszcze przed targami nam tutaj tych gum dośle, no bo wiadomo, że na targi, na targi wędkarskie do Kielc to nie wszyscy pojadą, bo nie wszyscy będą mieć na to czas, ani chęci, ale jeszcze narobi towaru tak, aby było w tym sezonie sandaczowo-szczupakowym do kupienia.
No bo jak widzicie, to już tak Motorola nie ma, tego, tej czerni z brązem nie ma, o, ale w ogóle czarne są jak coś, no to, to on będzie na bieżąco uzupełniał. No dobrze, moi drodzy, to co, no następny materiał, aby było naprzemiennie, to pewnie coś z nadwody siekniemy. Mm, ja już tam sobie czytam te wasze komentarze o tych, o tych bajorkach. Jeszcze się waham, bo to już ktoś mi napisał komentarz. Chłopie, jest taki sezon na sandacze, a ty zamiast nad Wisłą, to siedzisz nad bajorami, tam czy ty jesteś normalny? No moi drodzy, no tak ja to ogólnie jak idę nad Wisłę, to ja, ja nienawidzę iść na ryby na dwie trzy godziny. Nienawidzę, po prostu nienawidzę. Ja lubię mieć cały dzień. A no w, no w tym momencie to no tego czasu po prostu nie ma i dlatego no, wyskoki takie na dwie, na dwie, trzy godziny. No bo wyobraźcie sobie, co by się działo, jak ja bym na przykład pojechał nad Wisłę i trafiłbym te sandacze. I byłoby trzeba do pracy wracać. Ja, ja sobie w ogóle nie, ja sobie nie wyobrażam takiej sytuacji. To jest, to nie jest dla mo-, to nie jest na moją psychikę i na moje nerwy, abym ja musiał y, porzucić żerujące ryby. Ja sobie w ogóle nie wyobrażam czegoś takiego. To jest, to nie, nie, nie. Ja nie po to, nie po to tyle lat jestem w branży, aby takie rzeczy się działy, więc wolę sobie wyskoczyć na bajorko, y, jakieś takie sadzawkę, gdzie y, i, i tak nie liczę na jakieś specjalne sukcesy mimo tej pory roku, bo wiadomo, że te wody są często przebłyszczone i, i przebrane, prawda? Tak więc tak. Tak więc, moi drodzy, no to no, zapraszam was na zakupy i korzystajcie, korzystajcie, moi drodzy, póki jeszcze jest. I tyle. Dziękuję bardzo, trzymajcie się, cześć.